Witam Was na kanale Parkinson i gimnastyka dla Seniorów. Dzisiaj film numer 12 pod tytułem Piłka nożna, albo jak wolicie, ćwiczenia refleksu, ćwiczenia nóg, ćwiczenia równowagi. Kamera, akcja. O, trzeba głośniej. Akcja i poszło. I zaczynamy kopać piłę. Zapraszam, zapraszam na boisko do piłki nożnej dzisiaj. Gramy w piwnicy w piłkę nożną. Piłka jest w siatce, wisi na sznurku pod sufitem i to jest fantastyczne ćwiczenie na równowagę, bo kopiąc tą piłkę cały czas trzeba zmieniać kierunek, cały czas trzeba pracować nogami, więc jest praca nóg, ćwiczenie refleksu, ta piłka lata, ona sobie tak nie stoi w miejscu. No i co? No i płuca pracują i mamy dużo przyjemności i zadowolenia. Taka piłka prawdziwa do piłki nożnej i se kopiemy tu, nastawimy sobie budzik na 5 minut na przykład i kopiemy przez 5 minut. Możemy kopnąć w stronę kamery. O! I ten. I ćwiczymy. 5 minut. Raz jedna noga, raz druga, raz jedna, raz druga. Ej, taka zabawa dla starszych panów, ale kapitalna. Przecież byliśmy kiedyś chłopakami młodymi, graliśmy w piłę. Było fajnie i teraz też jest fajnie. Kopiemy w piłkę, kopiemy lewą, lewa coraz lepsza, prawa i tak dalej, i tak dalej. Przyjdzie wiosna, pójdziemy do parku, powiesimy na jakiejś gałęzi tą piłkę, będziemy sobie pod drzewem kopać. Umówimy się w parę osób i zobaczymy, jak to nam będzie szło. I tak. O wow, nie rozwaliłem kamery. Słuchajcie, to jest kapitalna zabawa. Ja to bardzo lubię. Moja żona nie bardzo, bo nie wierzy w to, że tam sznurek jest tak obliczony, że piłka poleci na przykład tu i rozwali te budziki na półce. A ona tak nie zrobi. Nie ma to jak inżynier w domu. I jedziemy, i jedziemy w piłę, kopiemy. Uf, tam lampa mogła pójść. W sufit mogła pójść. Także delikatnie, ale teraz powiem wam jeszcze jedną rzecz, która się wiąże z tym kopaniem. Ja mam tak, że jak na przykład kopię taką piłkę, jestem skoncentrowany, albo boksuję piłkę, albo idę na długi spacer, jestem zajęty rozmową, patrzę się, co się z tą ręką dzieje. Ta ręka głupieje, te dwa palce zaciśnięte tak, że aż mięśnie tutaj bolą. I wymyśliłem coś, żeby ją w konia zrobić. Może nie ją, tylko mój mózg. I to się sprawdza i może w jednym z następnych filmów wam pokażę. Mała rzecz, a cieszy i pomaga. I wtedy ta ręka zupełnie inną przybiera, że tak powiem, kształt i postać. Także tyle o piłce nożnej. O haczyku miałem powiedzieć. Jak tu wierciłem ten haczyk w suficie, Sprawdzałem wszystko wcześniej dokładnie, jak słowo daję, że sprawdzałem. Miałem czujnik elektroniczny do mierzenia tu, co się znajduje pod tym sufitem. I wiecie co? Wierciłem się, wiertłem w trójnik od rury prowadzącej wodę do zlewozmywaka na parterze w kuchni. Nie wiedziałem, co się stało, nagle fontannę mam sufitu, zbaraniałem zupełnie. Na całe szczęście 2 metry od tego miejsca, od tego haczyka mam główny zawór do wyłączenia wody w domu. Wyłączyłem. No, fajnie się okazało, że nasz bardzo bliski kolega zawsze nam pomaga i akurat był w domu wtedy, jest specem od takich rzeczy, buduje domy, remontuje domy, przyjechał, naprawił mi tą cholerną rurkę i taka była historia tego haczyka. Także kończę na temat piłki nożnej. Pokażę Wam tu jedną rzecz bardzo ważną. Ten haczyk, który się tam do sufitu przypina, do haka w suficie, on tu ma takie coś, co się kręci, widzicie? Jak kopiemy tą piłkę, to cały czas się kręci i dzięki temu to się kręci razem ze sznurkiem i z piłką. Dzięki temu na tym sznurku nie powstają jakieś węzły, jakieś cuda sparaliżowania <laughs> i tak dalej. Tylko to się cały czas kręci, powodując, że ten sznureczek jest w pięknym stanie, nieskręcony i można... No, teraz wsadzę moją głowę tutaj. Pożegnam się z Wami, więc było dzisiaj o piłce, o tym, co ona daje. Daje refleks, daje pracę nóg i to nie jest takie przewidywalne, bo ta piłka różnie ją kopniemy, różnie leci i można się poczuć troszeczkę jak Lewandowski albo młodszy o przynajmniej 50 parę lat. Dziękuję bardzo za uwagę i następny filmik, nie wiem jeszcze o czym będzie, może o tym małym urządzeniu do robienia mózgów konia, żeby ta prawa ręka jakoś zachowywała się lepiej. Ale o tym w następnym jakimś filmie. Także żegnam się z Wami. Wszystkiego dobrego, do zobaczenia.